Nie mam wątpliwości, że jak spytam się dzisiejszych łodzian o to, który łódzki hotel jest najbardziej prestiżowy, zapewne usłyszę, że Andels, Hilton, no może jeszcze kilka innych pozycji. Jestem jednak absolutnie pewien, że nie usłyszę nazwy Grand Hotel. I paradoks tej sytuacji polega na tym, że te wszystkie hotele, które teraz uchodzą za te najbardziej eleganckie, tak naprawdę powstały zaledwie kilkanaście lat temu, a ich powstanie zbiegło się z upadkiem łódzkiej legendy Grand Hotelu, który wydaje się, że był z nami od zawsze. Niemniej wiadomości są dobre takie, że właśnie trwa jego kompleksowa przebudowa. Niedawno hotel odsłonił wyremontowaną elewację, także kiedy nie porozmawiać o historii Grand Hotelu i ogólnie łódzkiego hotelarstwa, jak nie dzisiaj. 1821 uznaje się za narodziny tej nowej Łodzi, bowiem to wtedy Rajmund Rembieliński przyjął plany dla nowej osady przemysłowej, która zawierała Piotrkowską, Plac Wolności, Pomorską, jeszcze kilka nowych ulic. I zaledwie 2-3 lata po tym niejaki pan Adamowski zorientował się, że do Łodzi zjeżdżają się faktycznie zupełnie nowi ludzie, tylko nie mają oni gdzie przenocować. Mieszkańcy Starego Miasta dysponowali co prawda jedną, dwoma izbami, które wynajmowali przez lata, niemniej to było za mało, a sami zresztą byli bardzo niechętni do przyjmowania przybyszy u siebie w domach, bowiem nie rozumieli idei kreślenia nowego miasta tuż obok ich. I zaledwie w 1824 roku pan Adamowski dysponował już szynkiem wzniesionym przy Placu Wolności, który oferował kilka pokoi, a na dole można było coś zjeść, napić się. Po kilku latach wyprowadził się z tej lokalizacji, sprzedając ją, ale otworzył przy Piotrkowskiej 175 Paradyż, bardzo znaną markę łódzką, która funkcjonowała wiele lat i miała także jeden z pierwszych, można powiedzieć, parków w Łodzi, piękny ogród. To jednak były takie rozwiązania, można by powiedzieć, nie do końca elitarne. Kiedy w Łodzi powstał pierwszy hotel i gdzie on powstał? Tuż obok, zobaczcie. Łódź musiała czekać aż do 1850 roku, kiedy pojawił się w niej prawdziwy hotel. Hotel Polski, ulokowany przy Piotrkowskiej 3, który zapewne kojarzycie jako Pasaż Róży. Później tych hoteli doszło sporo, choćby Wiktoria, Hamburski, Metropol, ale musieliśmy czekać aż do 1887 roku, Kiedy to Meyer postanowił otworzyć tą naszą łódzką perłę, o której jest dzisiejszy odcinek, czyli Grand Hotel. Ale to, co ciekawe, nie jest początek historii tego budynku, która zaczęła się niecałą dekadę wcześniej. Z początku właścicielem był Edward Henschel, który prowadził tutaj działalność gospodarczą. Jednak w 1874 roku doszło do pożaru. Wtedy to Meyer, który był jego pracownikiem, ale także poślubił jego córkę, postanowił od niego odkupić tą całą nieruchomość i zaczęła się dziać w tej części miasta magia. Można by powiedzieć, że Meyer był wizjonerem, jeśli chodzi o rozwój Łodzi. Pierwszą osobą, która zarówno była deweloperem, jak i przeprowadziła rewitalizację. Stoimy teraz przy ulicy Moniuszki, na której wzniósł on rząd pałacy, które miały pełnić funkcje czy to hotelowe, czy to być rezydencjami, czy funkcje administracyjne. Przewidywał bowiem on taki dynamiczny rozwój i to, że Łódź się stanie drugim miastem Królestwa Polskiego, jak i postanowił wznieść właśnie hotel, wznieść, a właściwie to wyremontować, bowiem początkowo, tak jak mówiłem, ten budynek był nieruchomością bardziej gospodarczą i tym samym nastąpiła pierwsza rewitalizacja, czyli przekształcenie zupełnie nowej funkcji, jak i wyremontowanie gmachu. Meyer dał Łodzi wyjątkowy budynek, ultranowoczesny jak na tamte standardy. 45 pokoi, sala balowa, oświetlenie gazowe, to było coś, co wykraczało poza ramy i standardy Łodzi. Niemniej jednak kluczowe w historii Grand Hotelu było to, że w 1906 roku jego właścicielem stała się spółka akcyjna kontrolowana przez bank handlowy. Najpierw rozpoczęto tutaj podłączanie elektryczności. Co ciekawe, Grand Hotel posiadał ją rok wcześniej niż same miasto Łódź, bowiem dopiero w 1907 roku EC1 zaczęło produkować energię i wprowadzać ją do łódzkich nieruchomości. W 1912 roku podjęta zostaje decyzja o gruntownej przebudowie hotelu. To wtedy on zyskuje dodatkowe kondygnacje i charakterystyczny mansardowy dach. 150 pokoi, z czego 50 była naprawdę na światowym poziomie. Od ulicy Traugutta i Piotrkowskiej pojawiają się miejsca na prowadzenie działalności gospodarczej, a w środku na kawiarnię, piekarnię, salon fryzjerski. Także sama sala balowa zyskuje taki status, który naprawdę wynosił ją na najwyższe standardy. To tutaj wizytowały teatry, można było później oglądać filmy, można było robić wystawy. To była naprawdę marka sama w sobie, która przyciągała śmietankę ówczesnej Polski przedwojennej, jak i tej z okresu dwudziestolecia międzywojennego. To tutaj bawili się najlepsi, najbardziej znani politycy, aktorzy. Każdy chciał w Grand Hotelu być.
A stoję w tym miejscu nie przez przypadek, bowiem dzisiaj ulica Hotelowa może wygląda trochę smutnie, ale kiedyś nie było gmachu Imki, a za Grand Hotelem ciągnęły się ogrody, zwane ogrodami Meyera, które właśnie były takim dodatkiem do hotelu i były także miejscem przebywania tutaj najbardziej wpływowych łodzian. To tutaj można było przychodzić na letnie koncerty, siedzieć pomiędzy drzewami, na leżakach, na bujankach. To było coś, czego w dzisiejszej Łodzi chyba bardzo brakuje. O ile budynek Imki jest niesamowity i jest jedną naprawdę z pereł architektury modernistycznych na terenie Polski, o tyle wyobraźcie sobie, że tutaj jest piękny zielony ogród w samym centrum miasta przy Piotrkowskiej. To chyba byłoby niezłe wow, co? Po wybuchu wojny budynek dalej był ekskluzywny, ale przyciągał już tylko dygnitarzy niemieckich. Wtedy to też jeden z działaczy socjalistycznych postanowił podłożyć w nim ogień, żeby skończyć z tym salonem. Spłonęło ostatnie piętro. Piękny zdobiony dach przeszedł wtedy do lamusa. Naziści odbudowali go w ten ordynarny sposób, który znamy niestety do dzisiaj. Później w okresie powojennym budynek dalej był niszczony, jeśli chodzi o elewację, ale co ciekawe, przez pierwsze lata po wojnie był to prawdopodobnie jeden z najważniejszych budynków w kraju, bowiem Warszawa nie istniała, a to tutaj przyjmowali swoich interesariuszy różni dygnitarze, mieszkali znani naukowcy, tutaj także się odradzały teatry powojenne. No ale Warszawa się odbudowała i wtedy także powróciła funkcja hotelowa do Grand Hotelu. Ta funkcja była naprawdę jak na PRL wyjątkowo bajeczna i kolorowa, bowiem pomimo tego, że w Grand Hotelu choćby był zakazany striptease i prostytucja jako zgorszenie Zachodu, o tyle tutaj to wszystko było legalne. Były specjalne tajne pokoje dla gości, że mogli się udawać uciechom, grać w pokera. To tutaj się odbywały różne imprezy, o których legendy krążyły po całym kraju. Jednak wraz z upadkiem Łodzi filmowej i samego PRL-u hotel zaczął podupadać i tak no doczłapał się do lat 2000, żeby zostać zamknięty i w końcu doczekać gruntownego remontu, o którym zaraz porozmawiamy. Jest rok 2009, kiedy na konto Orbisu wpływa ogromna kwota 73 milionów złotych, którą wykładają bracia Likusowie, stając się tym samym kolejnym właścicielem Grand Hotelu. W tym momencie tak naprawdę zapada wielka cisza. Od nowych właścicieli słyszymy tylko Jedną zapowiedź. Grand Hotel odzyska swój blask i będzie miał 5 gwiazdek, jak i to, że niestety nastąpi to dopiero po remoncie Prudentiala, kupionego w tym samym czasie w Warszawie. Jest rok 2016, kiedy na konferencji dowiadujemy się z ust wykonawcy, że rozpoczyna się remont. To znaczy, że ma już przygotowane projekty, składa odpowiednie wnioski i prawdopodobnie w przeciągu roku, dwóch ruszy. Co mniej więcej nastąpiło, choć to był, zdaje się, rok 2019. Ten remont ruszył tak po cicho, bez fajerwerków, znowu charakterystycznie jak dla braci Likus. I tak naprawdę przez pierwsze lata odbywał się w sposób niezauważalny dla mieszkańców Łodzi. Dopiero w zeszłym roku, kiedy ruszyły tak na maksa prace nad samą elewacją i zaczęła się ona nam odsłaniać, wielu łodzian zrozumiało, że jednak ten Grand Hotel powoli budzi się do życia. Kiedy ten remont zostanie skończony, zasadniczo nie wiadomo. Są plotki, że to ma być końcówka tego roku. Zobaczymy. Co jednak wiadomo z tej konferencji z 2016 roku, ma tutaj zwiększyć się ilość miejsc hotelowych ze 160 na 220. Ma powstać oszklone zadaszenie dziedzińca, co widać choćby już na zdjęciach robionych z powietrza, jak i ma być podniesione skrzydło zachodnie oraz ma powstać parking kubaturowy od strony ulicy Hotelowej, podziemny na kilkadziesiąt aut. Sala teatralna, która pełniła wcześniej funkcję kina, później teatru przez lata, ma się zmienić w salę konferencyjną. W jakim stopniu to wszystko zostanie zrealizowane, trudno powiedzieć. Na tej konferencji w 2016 roku padła jeszcze pewna inna deklaracja, która nie została zrealizowana. Ten budynek ma swoją ogromną kubaturę. Tak jak mówiłem, ostatnie piętro, które zostało przez nazistów w ten sposób ukształtowane, niestety zostało zabetonowane na kolejne lata. Właściciel w 2016 roku zapowiedział, że ten mansardowy dach zostanie przywrócony. No cóż, nie został, ale te moje zarzuty nie są tymi głównymi, z którymi się spotkał ten budynek, bowiem konserwator zabytków zwróciła uwagę na to, że został on podwyższony nie do końca zgodnie z przepisami, zarówno z planem przestrzennym, jak i z tym po prostu, co było w wytycznych wydanych do tego budynku. Padły mocne słowa, że stracił on swój zabytkowy charakter. Według mnie, no, ten charakter to on stracił, ale 60-70 lat temu i podwyższenie tego budynku, które teraz widzicie, tak naprawdę w żaden sposób nie wpływa na jego odbiór. Także jeśli kontrowersje powinno budzić to coś, Co widzimy przed sobą, to przede wszystkim to ostatnie piętro oraz inny aspekt, który został zgłoszony przez różne środowiska zajmujące się łódzkimi zabytkami, czyli to, że z okien zniknęła charakterystyczna podziałka. Czy to jednak oznacza, że ten budynek teraz jednak nie będzie taki luksusowy i zabytkowy? Jakby to powiedzieć? Nie chcę tutaj zbytnio reklamować braci Likus, ale to jest generalnie tak, że każdy ich hotel jest chwalony za wykończenie oraz za to, w jaki sposób zostały wyremontowane zabytkowe wnętrza. Także nie mam wątpliwości, że Grand Hotel odzyska blask i będzie spektakularnym hotelem. Niemniej jednak wydaje mi się, że mogliby pójść o krok dalej, a tak to się stało choćby w Warszawie w przypadku Prudentialu, gdzie remont doprowadził do tego, że została zerwana elewacja odbudowana po wojnie, która ukształtowała wtedy ten budynek na socrealizm i odzyskał on swój charakterystyczny przedwojenny styl Art Deco. Także pokazali, że można pójść pod prąd i można przeprowadzić gruntowny remont. Dlaczego tak się nie stało w przypadku naszego Grand Hotelu? Bracia Likusowie wciąż milczą, także pozostaje nam to gdybanie. A jakie są wasze opinie na temat Grand Hotelu? Podoba wam się ta elewacja? Czy jednak poszedł właściciel zbyt daleko z tymi oknami, z tym brakiem odtworzenia dachu? A może ogólnie uważacie, że to jest tak naprawdę teraz coś dużo fajniejszego i dużo lepszego? Piszcie w komentarzach. Cześć!